Obawy o rzekome ograniczenie konkurencji na polskim rynku paliw w wyniku przejęcia, potencjalnego przejęcia Lotosu przez P K N Orlen są bezpodstawne, ponieważ obowiązują i polskie, wydane i pilnowane przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, i europejskie limity koncentracji na poszczególnych rynkach, które nie mogą być przekroczone i nie będą przekroczone w przypadku tego przejęcia. Może się oczywiście zdarzyć taki pakiet stacji paliw, ten, który ponad limitami się znajdzie, o których mówię, Orlen albo Lotos sprzedadzą innemu podmiotowi, innemu graczowi na naszym rynku, ale jesteśmy po prostu zabezpieczeni regulacjami pod tym względem. Natomiast z perspektywy klienta, bo jak rozumiem, o niej mówimy, to połączenie dwóch naszych największych firm paliwowych będzie miało istotne, pozytywne skutki, ponieważ tak duży podmiot, wiodący, jednoznacznie wiodący na naszym rynku, będzie miał lepszą pozycję negocjacyjną ze swoimi kontrahentami, także dostawcami ropy naftowej, będzie miał większe możliwości inwestycyjne, finansowe, rozwojowe, właściwie wszelkiego rodzaju. Ten proces, proces połączenia Orlenu i Lotosu, mówi się o nim od kilkunastu lat, nie było chyba do tej pory po prostu odwagi politycznej, by wprowadzić go na ścieżkę realnych działań. Jest procesem, który przeszły już niemal wszystkie kraje europejskie, które na swoim rynku paliwowym doprowadziły do fuzji lub akwizycji, w rezultacie których powstał jeden wiodący podmiot i cała reszta już znacznie od niego mniejszych. Mówimy, proszę zwrócić uwagę, o rynku globalnym, na którym liczą się i, i poważną pozycję mają tylko duzi gracze. To wymusza tego rodzaju procesy konsolidacyjne. Jeśli Polska takiego dużego gracza z dużym potencjałem i dobrą pozycją negocjacyjną w stosunku do partnerów zagranicznych chce mieć, także w stosunku do dostawców ropy naftowej, bo nie jesteśmy jej producentem ze względów naturalnych, to musimy w kierunku tego połączenia zmierzać i sądzę, że wszyscy na tym skorzystamy, nie wyłączając Trójmiasta, nie wyłączając pracowników samego Lotosu, nie wyłączając budżetu województwa pomorskiego, rozwoju tamtejszego regionu. Wszystkie poprzednie, dotychczasowe przejęcia, których Orlen dokonywał, kończyły się finalnie dobrze nie tylko dla samej grupy kapitałowej, ale także i dla przejmowanego podmiotu, który w ten sposób zyskiwał.